Cześć, nie ma na co czekać, lecimy z newsami.
We need to go.
Capcom prawdopodobnie przez przypadek usunął ray tracing z remake'ów Resident Evil dwa i Resident Evil trzy. W zeszłą środę japońska firma zapowiedziała wstrzymanie wsparcia dla starszych odsłon serii bez next-genowego patcha, czyli tych bez technologii śledzenia promieni, jednak po wypuszczeniu ostatniej aktualizacji gracze zauważyli, że z usprawnionych wersji produkcji zniknął ray tracing i dźwięk przestrzenny trzy D. W oficjalnej odpowiedzi Capcom oświadczył, że firma zdaje sobie sprawę z problemów i w najbliższym czasie można spodziewać się aktualizacji.
That common bond we share is the legacy.
Fani Harry'ego Pottera, którym w Hogwarts Legacy brakowało Quidditcha, doczekali się mocnej zapowiedzi. Warner Brothers Ogłosił bowiem, że powstaje osobna multiplayerowa gra, w której to właśnie najpopularniejszy sport magicznego świata zagra pierwsze skrzypce. Harry Potter Quidditch Champions będzie miał pozwolić nam na wybór pozycji, którą zajmiemy na boisku, czyli pałkarza, obrońcę, ścigającego oraz oczywiście szukającego, a za produkcję odpowiadać ma Unbroken Studios. Na ten moment wiadomo, że tytuł pojawi się na platformie P C, ale data premiery pozostaje nieznana. Niedawno przyszło nam poznać datę premiery Lord of the Rings Gollum, tak więc przyszła i kolej na start preorderów. Wśród oferowanych wersji gry największą uwagę graczy zwrócił jednak dodatek The Sindarin Voice Over, który wprowadzać ma kwestię w elfickim Sindarinie. D L C spotkało się z mało entuzjastycznym odbiorem graczy, ponieważ domysły podpowiadały, że bez owego rozszerzenia elfy posługiwać się będą wyłącznie angielskim bądź niemieckim. Twórcy rozwiali jednak wszelkie wątpliwości i według oświadczenia dodatek obejmować będzie jedynie kwestie, które usłyszymy w tle, przemierzając chociażby Mroczną Puszczę. Dla fanów przenośnej rozgrywki nie lada sprzęt. ASUS R O G Strix SCAR osiemnaście to laptop, który pozwala na cieszenie się najwyższymi ustawieniami graficznymi dzięki najmocniejszemu procesorowi Intela na rynku, potężnej karcie Nvidia R T X cztery tysiące dziewięćdziesiąt oraz trzydziestu dwóm gigabajtom RAMu. Za sprawą dwuterabajtowej przestrzeni dyskowej przechowywanie nawet największych gier nie będzie problemem, a rozgrywkę podziwiać możemy na osiemnastocalowym ekranie z technologią Dolby Vision. Martwić nie będą nas także wysokie temperatury, ponieważ z nimi spokojnie poradzi sobie chłodzenie ciekłym metalem. Dziś o osiemnastej swoją premierę miała gra Minecraft Legends, czyli spin-off popularnej gry survivalowej, który łączy ze sobą elementy gry akcji i R T S-a. Dotychczasowe recenzje tytułu były raczej neutralne. Redaktorzy chwalili grę za świeże spojrzenie na markę i mechaniki, natomiast krytyce poddana została stosunkowo płytka rozgrywka. Produkcja dostępna jest na Nintendo Switch, konsolach Sony i Microsoftu oraz na P C, w tym także w ramach subskrypcji Game Pass.
Empires rise And fall.
Dziś gracze Europy Universalis cztery doczekali się kolejnego dużego D L C. Domination, jak zwie się nowy dodatek, nie skupia się na jednym konkretnym obszarze mapy, a na silnych, dominujących państwach i wprowadza zmiany takie jak nowe drzewka misji czy unikalne jednostki, między innymi dla Wielkiej Brytanii, Imperium Osmańskiego, Hiszpanii czy Japonii. Zmian jest ogrom, a uwagę przykuwa chociażby możliwość stworzenia Imperium Andegaweńskiego. No cóż, chyba szykuje się kolejny run Bizancjum. Kanadyjczyk Gary Bowser, były członek ekipy hakerskiej Team Xecuter, specjalizującej się w modowaniu konsol Nintendo, będzie płacił odszkodowanie japońskiej firmie do końca życia. Cała sprawa związana jest z pozwem sprzed roku, w ramach którego Nintendo oskarżyło Bowsera oraz innych członków Team Xecuter o, cytuję, spisek mający na celu obejście środków technologicznych oraz obrót urządzeniami służącymi do jego obejścia. Kanadyjczyk po odsiedzeniu rocznej kary w więzieniu winny jest obecnie Nintendo w odszkodowaniach niemal piętnaście milionów dolarów, a firma może odprowadzać trzydzieści procent jego dochodów. Z racji wieku pięćdziesięciu dwóch lat Bowser będzie więc zapewne do końca swoich dni związany z Nintendo. To już wszystko na dziś. Na razie.